Na polowaniu zastrzelono 450 dzików i jeleni. Ekolodzy, masowe zabijanie Hiszpania. W polowaniu zastrzelono 450 zwierząt. Ekolodzy, masowe zabijanie. 450 zwierząt, głównie jeleni, danieli, muflonów oraz dzików zastrzelono podczas polowania w Hiszpanii. Choć wydarzenie odbyło się zgodnie z tamtejszym prawem, spotkało się ono z protestem ekologów, którzy nazwali wydarzenie masakrą. Według aktywistów hiszpańskiej organizacji Ekolodzy w Akcji A, zorganizowane pod koniec stycznia polowanie służyło jedynie masowemu zabiciu zwierząt. Nazywając wydarzenie masakrą, poinformowali, że zwierzęta zostały spędzone na teren o powierzchni zaledwie 3 hektarów, gdzie nie miały możliwości ucieczki. Władze, polowanie zorganizowano zgodnie z prawem. W rozmowie z dziennikiem El Mundo, ekolodzy powiedzieli, że teren, na którym odbyło się polowanie z udziałem 70 myśliwych, został całkowicie ogrodzony. Gazeta zauważa, że według Hiszpańskiej Królewskiej Federacji Polowań FEC, wydarzenie zorganizowano zgodnie z prawem. Kierujący tą organizacją Manuel Gallardo zaznaczył, że polowanie było konieczne z uwagi na nadmiar niektórych gatunków dzikich zwierząt występujących w tym regionie. Masowe polowania w Hiszpanii i Portugalii. Media przypominają, że masowe polowanie odbyło się ponad 2 lata po podobnym wydarzeniu, w którym również w Andaluzji, z rąk blisko 80 myśliwych zabito 413 jeleni, saren oraz dzików. Zaznaczono, że hiszpańskie firmy organizujące polowania działają również na terenie Portugalii, gdzie w grudniu 2020 rok tylko podczas jednego polowania myśliwi zabili 540 dzikich zwierząt w okolicach miasta Azambuja.